Agnieszka Kaczorowska chwali się, że cztery lata miała rozstać się z mezem, wasze niedoczekanie. Agnieszka Kaczorowska w polskim showbiznesie jest od dziecka. Zaczynala od gry w serialu Klan, gdzie, wcielajac się w Bozenkę, dorastala na oczach widzów. Wciaz pojawia się w kultowej telenoweli. A przez jakiś czas była także związana z Tancem z Gwiazdami jako trenerka. Od kilku lat aktorka ponad pracę przekłada rodzinę. W dwa tysiące osiemnastym roku wzięła ślub z Marcinem Pela. Para doczekała się dwóch córek, a w międzyczasie także wybudowała dom. Ostatnio jednak dobra passa Kaczorowskiej wydaje się być na wyczerpaniu. Z dnia na dzień straciła pracę w teatrze, co uznała za przejaw braku szacunku wobec siebie i szeroko komentowała w mediach społecznościowych. Czuję się w obowiązku poinformować was, że na trzy dni przed spektaklem dostałem telefon od pani producent teatru Tu i Teraz, że ja nie zagram tych spektakli i zagraje moja dublerka. Ta decyzja jest dla mnie niezrozumiała. Chcę podkreślić, że to, że nie będzie mnie w weekend na scenie, nie jest moja decyzja. Jest to dla mnie ogromne zaskoczenie. Jest mi też bardzo przykro, ponieważ odbieram to jako brak szacunku do mojej osoby, napisała na swoim profilu. Do słów Agnieszki Kaczorowskiej bardzo szybko odniosła się dyrekcja teatru. W nawiązaniu do wypowiedzi pani Agnieszki Kaczorowskiej oświadczam, że teatr Tu i Teraz odnosi się do pracowników oraz wszystkich osób współpracujących z godnością i szacunkiem. Oraz nie daje zgody na nieetyczne zachowania. Jedyne, co możemy potwierdzić, to fakt zakończenia współpracy z dniem trzydziestego zero trzy dwa tysiące dwudziestego trzeciego z pani Agnieszka Kaczorowska w spektaklu Ślub Doskonale. Jednocześnie oświadczam, że jeżeli pani Kaczorowska nie zaprzestanie publikowania nieprawdziwych i zniesławiających informacji, deklaruję poinformowanie opinii publicznej o pełnych powodach decyzji i skieruję sprawę na drogę prawną. Agnieszka Kaczorowska straciła pracę w teatrze. Odbieram to jako brak szacunku do mojej osoby. Choć Agnieszka Kaczorowska straciła pracę, w mediach społecznościowych pokazuje spakowane walizki i przygotowania do wyjazdu na rodzinne wakacje. Uznała to za doskonałą okazję, by pokazać hejterom, jak świetnie dogaduje się z mezem i jaki cudowny związek tworzy. A po tej okładce życzliwi wróżyli nam klątwę okładkowa i rozstanie. Otóż, wasze niedoczekanie, napisała gwiazda. Przypominając sesję okładkowa, jaka zafundowali sobie z Pela cztery lata temu. Lubicie, gdy Aga pokazuje, jak bardzo ma udane życie? Edyta Herbus i reszta byłych kolegów z teatru Agnieszki Kaczorowskiej odpowiada na jej krytykę, nie podpisuję się pod tym.